Zamiast trafić przed ołtarz, trafia do kostnicy. On z daleka wygląda całkiem normalnie, ale kiedy jest się tylko za szybą, można zobaczyć coraz więcej niepokojących szczegółów. Jeśli jesteście nowi na tym kanale, cześć, jestem Kasia Puzyńska, pisarka, baba z lasu i opowiadaczka. Dziś mam dla Was znowu straszną historię, creepypastę, tym razem o gnijącej pannie młodej. Cofamy się dziś do lat 30. i wyruszamy do Meksyku. Konkretniej mówiąc do miasta Chihuahua, leżącej na północy tego kraju, niedaleko od granicy ze Stanami Zjednoczonymi. To jest taki specyficzny teren, nad miastem góruje łańcuch górski Sierra Madre i on bardzo determinuje klimat tego miejsca. W miesiącach przejściowych właściwie pogody prawie nie da się przewidzieć. Mogą być zwyczajne burze, burze piaskowe, może być śnieg, niska temperatura, wysoka. Natomiast w inne części roku pada tam bardzo mało. Dlatego jeżeli się rozejrzycie, to zobaczycie tylko trawy i krzewy, nie ma praktycznie żadnych drzew, bo po prostu jest za mało tej wody jak na drzewa. Miasto ma charakter kolonialny, chociaż później było również taką miejscowością przemysłową, górniczą. Cofamy się do lat 30., kiedy to miejsce odpoczywa już po rewolucji meksykańskiej. Ludzie spragnieni są spokoju, lepszego życia, bogacą się, powstaje coraz więcej sklepów, w tym rozmaite sklepy ekskluzywne, między innymi salon sukien ślubnych La Popular. Prowadzi go małżeństwo, które bardzo ciężko pracuje, bardzo dużo wysiłku wkłada w to, żeby ten salon rozwijać. W tym momencie ich córka wychodzi za mąż, postanawiają więc zorganizować najpiękniejsze możliwe wesele. No bo oczywiście to będzie wizytówka tego ich salonu. W związku z czym ojciec panny młodej przykłada zwłaszcza dużą uwagę do tego, jak będzie wyglądała suknia ślubna. Jeździ do hurtowni krawieckiej, wykupuje najlepsze materiały, wszystko jest przygotowane na tip-top. Tylko że panna młoda w dzień swojego ślubu nie zjawia się przy ołtarzu. Dokładnie w dzień, kiedy ślub miał się odbyć, córka państwa Esparza została ukąszona przez jadowitego pająka, czarną wdowę. Mówi się, że ten pająk ma jad, który jest kilkanaście razy silniejszy niż jad grzechotnika. Mimo to ugryzienia czarnej wdowy nie są z reguły dla ludzi śmiertelne. Najczęściej, jeżeli już, to dla dzieci albo dla starszych osób. W związku z czym córka państwa Esparza trafia do lokalnego lekarza.
Niestety, z godziny na godzinę jej stan się pogarsza, aż w końcu trzeba ją przewieźć do szpitala, gdzie ostatecznie w dzień swojego ślubu zamiast trafić przed ołtarz, trafia do kostnicy, umiera. Państwo Esparza pogrążają się w całkowitej depresji, w żalu, nie mogą się z tego otrząsnąć, ich serce jest zupełnie złamane. Właściwie nie zjawiają się w swoim salonie i tylko pracownicy starają się jakoś to ciągnąć. Dlatego kiedy któregoś dnia pracownice przychodzą do sklepu i zastają tam małżeństwo Esparza, są zaskoczone, że oni przerwali żałobę. A oprócz państwa Esparza w sklepie pojawia się ktoś jeszcze, właściwie coś jeszcze. W witrynie salonu sukien ślubnych La Popular pojawia się nowy manekin. Wszyscy od razu zauważają, że ten manekin jest niesłychanie podobny do zmarłej nagle córki państwa Esparza. To wywołuje u wszystkich taki niepokój. Właściciel salonu tłumaczy, że zobaczył tego manekina w hurtowni krawieckiej i koniecznie chciał go kupić. Nie chciano mu go sprzedać, ale on zagroził, że w ogóle zerwie współpracę z tą hurtownią, mimo że już współpracowali od lat, jeżeli tego manekina mu nie sprzedadzą. Tamci się w końcu zgodzili, bo nie chcieli stracić klienta. Pracownicy sklepu są tacy trochę mimo wszystko zaniepokojeni tym, że on tak walczył o tego manekina, że chce zbudować sobie taki ołtarzyk dla tej córki na witrynie, bo tam też są jej zdjęcia. No i to jest takie troszeczkę dziwne. Wiele osób z okolicy też, którzy znali tę dziewczynę, również stają przed witryną i zaczynają rozmawiać o tej sprawie. I im bliżej są tego manekina, tym niepokój jeszcze bardziej wzrasta, bo on z daleka wygląda całkiem normalnie, ale kiedy jest się tylko za szybą, można zobaczyć coraz więcej niepokojących szczegółów. Najbardziej niepokojący jest fakt, że ten manekin jest dziwacznie ludzki. Włosy, rzęsy, brwi to jest arcydzieło sztuki lalkarskiej. Ale to można jeszcze zrozumieć, bo przecież manekin musi być perfekcyjny, żeby jak najlepiej zaprezentować suknię ślubną. Oczy mają żyłki, mają jakieś takie błyski, no też są niesamowite, ale to również można zrozumieć, no bo muszą być piękne. Ale co z dłońmi? Dłonie mają rozmaite linie, linie papilarne, linie życia, nawet skórki przy paznokciach, które nie są obcięte, wyglądają tak niezbyt ładnie. Więc dlaczego manekinowi zrobić takie niechlujne dłonie? Tak samo nogi, na nogach są żylaki. Więc całość jest taka bardzo, bardzo, bardzo ludzka. I w związku z tym pojawiają się coraz bardziej niepokojące teorie dotyczące tego manekina.
Ludzie zauważyli, że od kiedy nowy manekin pojawił się na wystawie, państwo Esparza przestali chodzić na cmentarz i odwiedzać córkę. W związku z tym niektórzy zaczęli zadawać pytania, co się stało z nagle zmarłą dziewczyną, co się stało z jej ciałem. Niektórzy zaczęli mówić, że państwo Esparza byli tak zrozpaczeni, że ich córka umarła, że wykradli ciało i zabalsamowali je, żeby można było po prostu mieć ją cały czas blisko. Ta plotka szybko się roznosiła i zaczęli się wykruszać pracownicy, którzy też zaczęli opowiadać, że wokół tego manekina dzieją się jakieś dziwne rzeczy, że czasami jak ktoś sprząta sklep i odwróci się na chwilę, to potem ten manekin jest w innym miejscu. Albo że te dłonie nieszczęsne są ustawione inaczej niż były. Klienci też zaczęli się skarżyć, że kiedy tam wchodzą, to mają wrażenie, że manekin wodzi za nimi oczami. Ale mijały lata i ten manekin stał na wystawie. W końcu państwo Esparza zmarli, ktoś inny przejął ten sklep. Legenda trwała. Nowi właściciele pozwolili tylko najbardziej zaufanym pracownikom zmieniać suknię manekinowi, myć go i tak dalej. Pojawili się również naukowcy, którzy chcieli raz na zawsze sprawdzić, czy to jest zabalsamowane ciało, ale nie byli dopuszczani do tego manekina. No ale twierdzili, że oni nie sądzą, żeby to było możliwe, nie w klimacie, który panuje w Chihuahua. No i przede wszystkim nie jest to na poziom takiego małego sklepu, bo trzeba byłoby cały czas robić różnego rodzaju zabiegi, żeby ten manekin, będący tak naprawdę zabalsamowanym ciałem, mógł przetrwać w tak dobrym stanie. W związku z tym nawet bez badania tego manekina naukowcy twierdzili, że na pewno to jest zwykła lalka. Ale ci, którzy czuli, że coś jest z tym manekinem nie tak, mówili, że nawet jeżeli to kiedyś była zwyczajna lalka, zwyczajny manekin, to być może duch córki państwa Esparza wstąpił w niego i stąd te dziwaczne wydarzenia, które cały czas towarzyszą temu manekinowi. Być może ci rodzice tak bardzo kochali tę córkę, że niejako siłą zatrzymali jej duszę, która nie mogła odejść w spokoju. Obecnie ten manekin stanowi lokalną atrakcję turystyczną, bo ten sklep, salon sukien ślubnych nadal działa. Wiele osób boi się tego manekina, ale są też tacy panny młode, które koniecznie chcą kupić suknię ślubną, która wisiała na tym manekinie, bo uważają, że ona przyniesie im szczęście w małżeństwie. Słyszeliście kiedyś o tej historii? Jak uważacie? Jest coś nie tak z tym manekinem? Czy to zwyczajna legenda?